Siema, siema ludzie, to ja dzisiaj na kanale, mm, może jeszcze przed głównym tematem, jak widzicie z tyłu zrobiłem własną kartę Cristiano Ronaldo, to jest limitka, tak się prezentuje. Tu jest ten limit, tu jest Ronaldo taki wypukły, tu są statystyki Ronaldo. Z tyłu będzie nam towarzyszył przez, przez co? Tak, dobrze myślicie, otwieranie paczki od, to jest wymiana moja, druga wymiana, a więc fajnie. E, otworzyłem sobie, sobie poza kamerą. Jak widzicie, znajduje się w niej saszetki upgrade. Dostałem łącznie pięć saszetek upgrade, które otworzymy sobie w późniejszym. Teraz otworzymy sobie ten. Mamy Siovas, to jest mój brak. To wszystko to są moje braki. Mamy logo Polski. Fajnie. Ekspert Iniesta. Y, ten, y, ten Mila jedenaście. Y, znaczy Inventive jest ten. Schneiderlin, Matic, Kukta i Banega. A więc fajnie. To wszystko to jest sześć moich braków. sześć, tak, zgadza się, sześć braków. Ten, ogólnie to była wymiana tylko za to. I te. Na kan to wszystko, saszetki a, y, otworzymy sobie w, może w następnym filmiku zrobimy jakiś meczyk, coś w tym stylu. Sorki, zawiesiłem się, Boże. No to saszetki otworzymy sobie w następnym filmiku. Pa. Cześć.